Nauczymy się teraz prawidłowo stroić gitarę. Bez dobrze nastrojonego instrumentu nawet najlepszy gitarzysta wypadnie po prostu blado. Aby nastroić gitarę, skorzystam z pomocy mojego małego przyjaciela. Jest to tak zwany tuner gitarowy albo stroik gitarowy. Jednak angielska nazwa tuner przyjęła się i u nas w Polsce najbardziej. Przyjrzymy mu się z bliska. Widzimy teraz ekran naszego stroika gitarowego. Kiedy trącę dowolną strunę, na ekranie widzimy jakiś dziwny ruch. Widzimy strzałkę, widzimy świecące diody, widzimy literki, widzimy również jakieś cyfry. O co w tym wszystkim chodzi? Na potrzeby tej lekcji specjalnie rozstroiłem swoją gitarę, a teraz pokażę Wam, jak sprawić, aby ona z powrotem <laughs> wróciła do prawidłowego stroju. Wiemy już, jak nazywają się poszczególne struny w naszej gitarze i zaczniemy sobie od naszej pierwszej struny. Każdej ze strun przyporządkowany jest klucz gitarowy. Na przykład struna pierwsza E1, właśnie ta, jest przyporządkowana do jednego z kluczy. W tym wypadku jest to ten najbliżej nas położony i najniżej. Kręcimy nim w lewo albo w prawo i w zależności od tego, którą pozycję przyjmuje klucz, mamy dźwięk wyższy bądź niższy. Słychać to wyraźnie. Na naszym wyświetlaczu również możemy zaobserwować ten ruch. Strzałka idzie do góry, strzałka idzie na dół.
Ponieważ nasza pierwsza struna nazywa się E1, będziemy na wyświetlaczu szukać właśnie dźwięku E. I w prawym górnym rogu mamy właśnie wyświetlony dźwięk E, ale widzimy, że nasza strzałka nie jest w środkowym położeniu. I teraz kręcimy kluczem, w tym wypadku w prawo, aby podwyższyć dźwięk o właśnie do tego momentu, kiedy strzałka znajdzie się dokładnie w połowie naszej podziałki. Jak widzimy, pali się tutaj tylko zielona dioda. Dokładnie o to nam chodzi. Zajmiemy się teraz naszą drugą struną. Wiemy, że to jest struna H. No i tutaj musimy sobie wyjaśnić jedną rzecz. Zwykle w elektronicznych tunerach nie mamy dźwięku H, tylko mamy jego amerykański odpowiednik, czyli dźwięk B. A więc uderzając strunę drugą, uderzając naszą strunę H, będziemy na wyświetlaczu szukać właśnie literki B. I taka literka właśnie zaświeciła nam się w prawym górnym rogu. Jak widzimy, strzałka jest teraz powyżej środka naszej skali, więc tym razem kręcimy kluczem w lewo. Teraz jesteśmy za nisko, więc trochę w prawo, aż nasza strzałka znajdzie się dokładnie w środku. W ten sposób nastroiliśmy prawidłowo strunę H. Przypominam, na wyświetlaczu szukamy literki B. Nasza struna będzie się nazywała B. Zajmiemy się teraz naszą trzecią struną. Wiemy, że nazywa się ona G. Uderzam trzecią strunę G, ale na wyświetlaczu pojawia nam się literka A.
O co w tym wszystkim chodzi? Skorzystamy teraz ze schematu, który wyświetlił Wam się na ekranie. Mamy tam zapis chromatyczny dźwięków i zobaczmy, gdzie leży dźwięk A, który wyświetlił nam się na wyświetlaczu. Jak widzimy, jest on powyżej dźwięku G, a więc musimy naszą strunę obniżyć do właśnie dźwięku G. A więc mamy dźwięk A, obniżamy, czyli kręcimy kluczem w lewo. Jak widzimy, zmienił nam się teraz symbol na GIS, ale GIS wciąż jest za wysoki, więc dalej kręcimy kluczem w dół. Już mamy literkę G i kręcimy dalej, aż podziałka będzie na środku ekranu. Tak jak teraz. Stroimy kolejną, czwartą strunę. Wiemy, że ma być to dźwięk D. Uderzam czwartą strunę, na wyświetlaczu pojawia mi się dźwięk C. I znowu szybki rzut oka na nasz schemat. Widzimy, że dźwięk C leży poniżej dźwięku D. A więc musimy naszą strunę podwyższyć. Zaczynam kręcić kluczem w lewo. Mamy już dźwięk CIS na ekranie. Kręcimy dalej. Pojawił się dźwięk D. I teraz musimy tylko sprawić, aby strzałka wylądowała po środku skali. Tak jak teraz. Pozostały nam jeszcze dwie struny. Teraz zajmiemy się struną piątą. Na wyświetlaczu pojawiła nam się literka G, a szukamy dźwięku A. Widzimy na schemacie, że dźwięk G leży poniżej dźwięku A, więc znów musimy naszą strunę podciągnąć do dźwięku A. Mieliśmy dźwięk G, teraz jest dźwięk GIS. Podciągamy strunę dalej. Już mamy A na wyświetlaczu.
O, za wysoko trochę, teraz jest dobrze. Teraz mamy dokładnie dźwięk A. Pozostała nam ostatnia struna, najgrubsza, E6. Jak widzimy na wyświetlaczu mamy idealnie dźwięk F, ale musimy niestety naszą strunę obniżyć. Dźwięk F leży powyżej dźwięku E według naszego schematu. O właśnie. Jak widzicie, strojenie gitary nie jest rzeczą trudną. Wystarczy nabyć w sklepie muzycznym tuner gitarowy. Ewentualnie, jeśli macie telefon komórkowy, na przykład z systemem Android, możecie ściągnąć sobie na niego aplikację, która również pomoże Wam w nastrojeniu gitary. Jest ich tam całe mnóstwo. Możecie wybrać sobie tą, która najbardziej będzie Wam odpowiadać. Niektóre gitary elektroakustyczne i akustyczne mają na swym pokładzie już wbudowany taki tuner gitarowy. Moja gitara również ma coś takiego. Jak widać, poza pokrętłami i suwakami mamy na pokładzie też mały wyświetlacz, który po szarpnięciu struny wyświetla nam nazwę dźwięku i strzałki lewo-prawo, które pomogą nam w nastrojeniu gitary. Jest całe mnóstwo różnych gadżetów, które pomagają w nastrojeniu gitary. Od tunerów takich klasycznych, które pokazywałem Wam na filmie. Są na przykład tunery, które w formie klipsa możemy zamontować na główce gitary. One zbierają drgania z instrumentu. Zwykle mają podobny wyświetlacz jak ten, który widzieliśmy na filmie. Są akustyczne stroiki, w które dmuchamy, one wydają dźwięk. Ja myślę, że najlepszym pomysłem jest jednak zakup elektronicznego tunera gitarowego. Możemy go zawsze nosić razem z gitarą i Po prostu używać go, kiedy tylko zajdzie taka potrzeba, więc kiedy gitara będzie wymagała nastrojenia, a wbrew pozorom gitara wymaga częstego strojenia. Na pewno zawsze przed graniem i o tym pamiętajcie, nigdy nie grajcie na rozstrojonej gitarze. Zawsze stroimy gitarę przed graniem, a często okazuje się, że i w trakcie grania gitara nam się po prostu rozstroi, więc kontrolujmy nasz strój gitary i stroimy gitarę zawsze wtedy, kiedy jest taka potrzeba.